Malownicze tereny nadburzańskie znów stały się areną dla biegaczy i miejscem sportowej rywalizacji młodzieży szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. dziewiątego października na starcie biegów przełajowych organizowanych o Puchar Starosty Ostrowskiego stanęło w sumie dwustu sześćdziesięciu uczniów z terenu powiatu ostrowskiego, którzy walczyli o awans na zawody wyższego szczebla. Była to już dziesiąta edycja zawodów, których głównym celem jest popularyzacja biegów wśród dzieci i młodzieży, integracja środowiska sportowego oraz wyłonienie najlepszych, którzy będą reprezentowali powiat na zawodach międzypowiatowych, a te odbędą się dwudziestego piątego października w Ostrołęce.
Cieszę się niezmiernie, że jest Was tak dużo. I moi drodzy, jako nauczyciel życzę Wam, bo macie wspaniałą pogodę, wspaniałych wyników.
Zgodnie z regulaminem na reprezentację szkoły składało się sześciu zawodników, zarówno w kategorii dziewcząt, jak i chłopców. Suma zdobytych przez nich punktów stanowi dorobek punktowy, który klasyfikuje szkołę w całej imprezie. Z każdego rocznika awansowało dwunastu biegaczy i dwanaście biegaczek. Młodzież biegła na dystansie około tysiąc pięćset i dwa tysiące metrów.
Wyjątkowo piękna i ciepła październikowa pogoda sprzyjała biegaczom. Wśród dziewcząt ze szkół gimnazjalnych najlepsza była Paulina Siwek z gimnazjum numer dwa w Małkini. Druga dobiegła Patrycja Krakówka z gimnazjum w Andrzejewie, trzecia była Martyna Wardaszka z gimnazjum w Jasienicy. Drużynowo pierwsze miejsce wywalczyło Andrzejewo, drugie Jasienica, trzecie Nagoszewo. Wśród chłopców ze szkół gimnazjalnych zwyciężył Albert Hahn, uczeń gimnazjum w Jasienicy. Drugie miejsce zajął Andrzej Piwoński z gimnazjum w Andrzejewie, trzecie Kamil Szumiński z gimnazjum w Nagoszewie. W klasyfikacji drużynowej chłopców wygrała szkoła z Andrzejewa przed Jasienicą, która zajęła drugie miejsce, i Prostynią, która zajęła miejsce trzecie. W rywalizacji ponadgimnazjalnej dziewcząt w pierwszej dziesiątce znalazły się uczennice ostrowskich szkół. Zwyciężyła Joanna Gawkowska z Ogólniaka, druga była Ilona Kowalczyk z Ekonomika, trzecia dobiegła uczennica Rubinka Katarzyna Jędrzejczyk. W ogólnej klasyfikacji szkół prowadzi ostrowski Ogólniak przed Rubinkiem i Ekonomikiem. To w rywalizacji dziewcząt. Natomiast wśród chłopców pierwsze miejsce zajmuje Rubinek, drugie Ogólniak, trzecie Ekonomik. Pierwszy na mecie pojawił się Kamil Zaręba, uczeń Ogólniaka, drugi był Daniel Siwek z Ostrowskiego Rubinka, trzeci Piotr Piech z zespołu szkół w Małkini. Za zajęcie drużynowo trzech pierwszych miejsc i w kategorii dziewcząt i chłopców szkoły otrzymały dyplomy i puchary. Za zajęcie trzech pierwszych miejsc indywidualnie biegacze otrzymali dyplomy i medale. Organizatorem zawodów było Starostwo Powiatowe w Ostrowi Mazowieckiej oraz Powiatowy Szkolny Związek Sportowy.